Cześć, witajcie. Dzisiaj taki temat, wrzucenie szamba i trochę porządku wokół domu. Przy okazji zrobienie takiej małej studzienki na odwodnienie z kruszywem i parę takich różnych, że tak powiem, wokół tego pierdół. Ja to już sprzątam, bo nadwyżkę ziemi rozplantowuję przed domem, a ma pokopane klient, ma pokopane tutaj przyłącze, ale to jest wszystko niepokończone. Nie mogę nic na gotowo realnie tu zrobić, bo wszystko jest rozgrzebane, więc też żeby tam ktoś nie myślał, że tak specjalnie zostawiam, nie, bo to po prostu tu nie zasypane, tam nie zasypane, bo po prostu wiecie jak jest, tak? Miał ktoś przyjść, miał zrobić, nie zrobił. My swoją robotę zrobiliśmy, a że tam jest nienaszykowane wszystko, no to już nie nasza sprawa, tak? Wolelibyśmy, żeby było poszykowane, to mógłbym to ładnie, ładnie poogarniać, tak? Ale jest jak jest, często tak się zdarza, że wiadomo, jedna ekipa jest porobione, a w drugim temacie tego nie ma, tak? Więc ja wam trochę nagrałem materiału przez dzień. Przez dzień nagrałem trochę materiału. To możecie się pod muzyczkę popatrzeć, co tu się, że tak powiem, działo. Zapraszam do oglądania. Ja tu dokończę tak, żeby można było jako tako do domu podejść, bo to też nie będzie na gotowo, bo to nie ma takiej możliwości. O, i tu trochę to zarównam, żeby było troszkę równiej, jak to mówią, niedużo lepiej, ale zawsze lepiej, jak to mówił Killer, czy w Killerze, tak? Jest lepiej, niedużo lepiej, ale zawsze lepiej. Zapraszam do oglądania i pamiętajcie o subskrypcjach, bo większość oglądających zapomina o tym całkowicie, tak trzeba to przypominać, nie wiem po co, ja nie lubię tego przypominać, bo to, że tak powiem, no ale widzę, że trzeba przypominać, bo oglądacie, nie subskrybujecie, nie komentujecie.
A jak nie ma tych funkcji, że tak powiem, to YouTube nie poleca takich filmów. A zawsze można sobie tam czegoś się czasami dowiedzieć. Czy dobrego, czy niedobrego. Ale czegoś ciekawego zawsze można sobie pooglądać. Jakaś rozrywka jest. Więc zapraszam do oglądania.
I beg your pardon. I never promised you a rose garden along with the sunshine. There's gotta be a little rain sometime. I beg your pardon. I never promised you a rose garden along with the sunshine. There's gotta be a little rain sometime.
So smile for a while and let's be jolly. Love shouldn't be so melancholy. Come along and share the good times while we can. I beg your pardon. I never promised you a rose garden along with the sunshine. There's gotta be a little rain sometime.
I beg your pardon. I beg your pardon.
I beg your pardon. I never promised you a rose garden along with the sunshine. There's gotta be a little rain sometime.
I beg your pardon. I beg your pardon.
I beg your pardon. I never promised you a rose garden along with the sunshine. There's gotta be a little rain sometime. So smile for a while and let's be jolly. Love shouldn't be so melancholy. Come along and share the good times while we can. I beg your pardon. I never promised you a rose garden along with the sunshine. There's gotta be a little rain sometime.
I beg your pardon. I beg your pardon.
I beg your pardon. I never promised you a rose garden along with the sunshine. There's gotta be a little rain sometime. I beg your pardon.
Buongiorno Italia, gli spaghetti al dente e un partigiano come presidente, con autoradio sempre nella mano destra, un canarino sopra la finestra. Buongiorno Italia con i tuoi artisti, con troppa America sui manifesti, con le canzoni, con amore, con il cuore, con più donne sempre meno suore. Buongiorno Italia, buongiorno Maria, con gli occhi pieni di malinconia. Buongiorno Dio, lo sai che ci sono anch'io. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare una canzone piano piano. Lasciatemi cantare perché ne sono fiero. Sono un italiano, un italiano vero. Buongiorno Italia che non si spaventa, con la crema da Barbara Menta, con un vestito gessato sul blu e la moviola la domenica in TV. Buongiorno Italia col caffè ristretto, le calze nuove nel primo cassetto, con la bandiera in tintoria, una 600 giù di carrozzeria. Buongiorno Italia, buongiorno Maria, con gli occhi pieni di malinconia. Buongiorno Dio, lo sai che ci sono anch'io.
Lasciatemi cantare con la chitarra in mano. Lasciatemi cantare una canzone piano piano. Lasciatemi cantare perché ne sono fiero. Sono un italiano, un italiano vero. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Lasciatemi cantare perché ne sono fiero. Sono un italiano, un italiano vero.